Na zajęciach z tańca intuicyjnego korzystamy z ruchu jako formy rozluźnienia, formy samopoznania. Nie uczymy choreografii, nie uczymy określonych kroków. Staramy się nawigować głosem tak, by każdy, kto przyjdzie, mógł poszukać siebie w ruchu właściwie.
Dla mnie to przede wszystkim rodzaj medytacji w ruchu, gdzie poprzez czucie swojego ciała, czucie stóp, czucie dłoni, jesteśmy w stanie dużo lepiej się ze sobą połączyć i dzięki czemu znacznie łatwiej nam się funkcjonuje. No tutaj naprawdę uczę się czuć i słuchać swojego ciała i pozwalam jemu prowadzić.
Trochę chcemy przełamać stereotyp tańca, gdzie uważa się, że taniec ma wyglądać, ma być na scenie, że tańca trzeba się nauczyć. Tańczyć potrafi każdy, kto potrafi się ruszać. Jeśli masz ciało, to potrafisz się ruszać. Jeśli potrafisz się ruszać, to potrafisz tańczyć.